Witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak zrobić prosty napis z warstwy. W tym celu musimy utworzyć nowy plik. Jak już to zrobimy, to w moim wypadku przeciągam po prostu obrazek z komputera. Można też standardowo. Po czym otwieram przybornik i warstwy. Jak to zrobię, to kolejnym moim krokiem będzie utworzenie drugiej warstwy z napisu. Przeciągam całą warstwę na szerokość obrazka i w sumie tak samo na maksa ją y, powiększam. Po czym y, warstwa ląduje na sam dół, ta warstwa napisu. Klikam na warstwę napisu, a kanał, kanał alfa na zaznaczenie, po czym na warstwę obrazka, kontrol copy, kontrol V i do nowej warstwy. Na koniec obrazek musimy wyeksportować. Dziękuję za uwagę.